Ja jestem Janusz, nick Janusz,
A ja jestem Marta.
nick Grażyna. Niedawno zamieszkaliśmy w Tajlandii. Songkran jest największym i najsłynniejszym świętem w Tajlandii i oznacza początek tajskiego Nowego Roku. Jest ważnym wydarzeniem w buddyjskim kalendarzu i jest znany z tradycyjnych ceremonii błogosławieństwa wody. Tajowie wykorzystują również święta Songkran jako okazję do spotkań z bliskimi i spędzenia czasu z rodziną. Słowo Songkran pochodzi z sanskryckiego słowa, które oznacza przemijanie lub poruszanie się i jest metaforą zmiany znaku zodiaku lub wkroczenia w nowy rok. Songkran był pierwotnie dniem Nowego Roku w Tajlandii i oznaczał początek tajskiego kalendarza. W latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset czternaście Songkran i Nowy Rok w Tajlandii obchodzono pierwszego kwietnia, ale później zmieniono je na trzynastego do piętnastego kwietnia, kiedy pierwszego stycznia został zsynchronizowany na całym świecie jako Nowy Rok. Woda jest centralnym elementem święta Songkran. Jeszcze trzy lata temu ludzie oblewali się wodą, podobnie jak podczas naszego śmigusa dyngusa. Obecnie z powodu pandemii używanie wody ograniczono do tradycyjnego obmywania wizerunków i posągów Buddy oraz posągów najbardziej sławnych tajskich mnichów. Docenianie rodziny i okazanie szacunku starszym jest również ważną częścią Songkran. Zgodnie z tradycją ludzie mieszają z czystą wodą świeże kwiaty lub ich płatki, aby wylać je na ręce rodziców, dziadków, innych starszych członków rodziny lub sąsiadów. Woda jest wylewana na ręce osoby, która następnie pobłogosławi osobę, która ją wylewa. Inną tradycją jest budowanie pagod z piasku, pięknie ozdobionych kwiatami i girlandami. Często przybiera to formę konkursu, tak jak w tym roku w Hua Hin. Budowanie pagod to religijna tradycja tajska, która podkreśla pracę zespołową wśród mieszkańców, którzy wspólnie pracują nad budowlami z piasku.
Święto Songkran to nie jest tylko święto religijne. To oczywiście czas zabawy, tańca i ucztowania. Tak właśnie to wygląda tutaj, w Hua Hin. Tutejsze oficjalne miejsce świętowania to plaża w pobliżu kompleksu Grand Centara. Tu przygotowano scenę i miejsce do tańca. Zapraszamy Was do obejrzenia migawek z tegorocznych obchodów Songkran.
No i wreszcie mamy Songkran, czyli święto nowego tajskiego roku. Mam nadzieję, że Wam się tutaj tak podoba, jak i nam. Jest kolorowo, jest wesoło, jednym słowem dzieje się. Wrócimy tutaj jutro, jest w tej chwili wtorek wieczór. Główne obchody Songkran jutro, we środę.
เป็นชุดนะคะเป็นปีก
Tutaj w Tajlandii jest bardzo fajna tradycja songkranowa. Wszyscy w ten świąteczny dzień ubierają na siebie bardzo kolorowe, bardzo barwne i bardzo wzorzyste koszule. Jak widzicie, my też dostosowaliśmy się do tej tradycji, która nam się bardzo podoba, a korzystając z okazji chcieliśmy Wam złożyć najlepsze życzenia świąteczne.
Uświadomiliśmy sobie ostatnio, jak rzadko z takich okazji życzyliśmy sobie pokoju. I dlatego dzisiaj, ponieważ te życzenia nabrały szczególnego znaczenia, to chcemy przede wszystkim na te święta i nie tylko życzyć Wam wszystkim pokoju.
A więc życzymy wszystkiego najlepszego świątecznego wszystkim oglądającym, naszym rodzinom i przyjaciołom, a szczególnie serdeczne życzenia chcielibyśmy skierować do wszystkich rodaków, których tutaj w Hua Hin poznaliśmy osobiście. A więc najlepsze życzenia dla Karoliny, dla Grażyny, dla Alicji, dla Marcina z kanału Discovery Thailand Now.
Dla Ani i Piotra, dla Sylwii i Jarka z dziećmi i dla Marka z rodziną.
Wszystkiego najlepszego, kochani.
Do zobaczenia znowu w Hua Hin.